Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Błogosławię was moją miłością, błogosławię was moim macierzyństwem, błogosławię was moim sercem. Umiłowani uczniowie mojego Syna, nie lekceważcie mojego słowa, jest ono wam przekazywane z woli Bożej. To, co wiecie w tej chwili, jest tym, co z woli Bożej, poprzez naszego proroka, samo niebo wyjaśnia swojemu ludowi, zanim nastąpią wydarzenia. Dlatego powinniście czuwać i nie spoczywać. Wybrańcy Pana powinni pozostać czujni, aby mój syn nie przyszedł i nie zastał ich śpiących, śpiących na tym, co oferuje im świat, pogrążonych w grzechu i straszliwym wykroczeniu, jakim jest niestrudzona pogoń za przyjemnościami, będąca konsekwencją złych nawyków, które doprowadziły człowieka do ruiny. Nie mówi się o utracie duszy, właśnie po to, by człowiek utracił swoją duszę. Dzieci, mój syn cierpi wielkie pragnienie dusz, a jego lud nie wie, czym jest dusza. Niektóre z moich dzieci nie wierzą w zbawienie i poświęcają się gromadzeniu pieniędzy, aby dobrze żyć na ziemi i żyć jak najwygodniej. Jak bardzo mylą się ci, którzy nie chcą wznieść się w duchu, lecz znajdują przyjemność w życiu w tym, co materialne, a nie w tym, czego żąda od nich mój syn. Jak to się dzieje, że ignorujecie znaki tej chwili, kiedy zepsucie opanowało wszystko wokół was, kiedy jesteście manipulowani pod każdym względem, kiedy doprowadzono was do przekonania, że nie ma piekła i że dlatego wszystkie grzechy są odpuszczone. Dzieci, macie przed sobą znaki, klimat się zmienił, zwierzęta straciły i zmieniły swoje zwyczaje, choroby nie ustają, ciągłe znaki słońca utrzymują ziemię w gotowości, tak jak znaki z oliwą i krwią w obrazach, które mnie przedstawiają, są boskim motywem wzywającym człowieka do pojednania z domem Ojca. Nie jest jeszcze za późno dla moich dzieci, aby odwrócić się od grzechu. Grzech jest absolutnie sprzeczny z dobrem, grzechem obrażacie mojego syna, a jeśli go kochacie, nie wolno wam go ranić. Mój syn skróci dni w tym momencie kryzysu duchowego, kryzysu buntu, kryzysu braku wiary z powodu poddania się ludzkości wszystkiemu, co pochodzi od diabła.
Jesteście nadal nieposłusznymi dziećmi. Nadal buntujecie się przeciwko znakom nieba. Ohyda dosięgła nieposłusznych dzieci, a mój syn powiedział wam, gdy ujrzycie, że te rzeczy się dzieją, wiedzcie, że wszystko jest blisko. Dzieci, odłożyliście na bok sumienie, aby trwać w indywidualizmie i co gorsza, uważać, że każdy człowiek jest centrum, do którego jego bracia i siostry powinni dostosować swoje życie. Mój syn powołał was, abyście należeli do jego misji i głosili dla dobra waszych braci, ponieważ głosicie nie tylko słowami, ale i świadectwem. Nie macie jasności co do tego, że jesteście dziećmi Boga, ponieważ tak naprawdę Go nie znacie, nie szanujecie Go w pełni, nie uznajecie Go, ponieważ w obliczu tego społeczeństwa zachowujecie ludzki szacunek, który zostałby naruszony, gdyby wasi rówieśnicy dowiedzieli się, że stanowicie część boskiej sfery, zobowiązując się do zmiany waszego życia na bardziej duchowe, a mniej światowe. Ludzkość piła trujący nektar z drzewa zła, karmiła się ziarnem kłamstwa, zbierała owoce fałszu i utrzymuje zapasy największego błędu. Nie jesteście w stanie patrzeć dalej niż widzi wasze oko. Żyjecie w bezwładności, podczas gdy wielkie elity mają w swoich rękach cały przemysł, jaki istnieje, i w tej chwili stają się coraz potężniejsze dzięki uległości przywódców narodów. Europa jest zszokowana atakami i nadal będzie zszokowana, ponieważ takie jest życzenie innych wyznań, których celem jest zdominowanie tego kontynentu. Dzieci, musicie zmieniać się definitywnie, musicie wykazać się duchową dojrzałością. Musicie walczyć ze złymi myślami, odłożyć na bok nienawiść, gniew, głupotę, która zawsze znajduje powód do kłótni we wszystkim. Wzywam was do modlitwy, ale to nie jest dla was istotne, ponieważ widzicie tylko to, co wam się rzuca w oczy, szukacie wydarzeń, kiedy mówię wam o tym, co ma nadejść. Wzrastajcie duchowo, bądźcie posłuszni, nie zadowalajcie się uczestnictwem we mszy świętej, jeśli na zewnątrz jesteście nieposłusznymi i okrutnymi istotami. Ja jako matka ostrzegałam was o zmianach w geografii Ziemi, o panowaniu diabła nad ludzkością, o plagach i o tym, co się stanie przed powtórnym przyjściem mojego syna. Wołam, człowiek nie odpowiada, to społeczeństwo jest automatem technologii i samego siebie.
Budujecie nowe wieże Babel i powierzacie je moim dzieciom, aby pozbawić je ich woli, a lud mojego syna z radością poddaje się innowacjom, aby je kontrolować. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Nie umieszczajcie w swoim ciele żadnych chipów, są one wstępem do mikrochipa, za pomocą którego antychryst zdominuje ludzkość. Nie pozwólcie, aby one rządziły waszym umysłem, emocjami, myślami, decyzjami. Nie pozwólcie, by rządził wami brak miłości, gniew, przemoc, zemsta, chęć prześladowania tych, którzy nie myślą tak samo jak wy. Nie pozwólcie, aby doprowadziły was one do zredukowania członków waszej rodziny, nie są oni robotami, dzieci, są stworzeniami Bożymi. Umiłowane dzieci, módlcie się, módlcie się za Ekwador, on będzie cierpiał. Umiłowane dzieci, módlcie się, módlcie się za Australię, ona będzie się chwiać. Umiłowane dzieci, módlcie się, módlcie się, energia jądrowa sprawi, że będziecie cierpieć. Umiłowane dzieci, módlcie się, módlcie się za przemoc, która nie ustaje. Umiłowane dzieci, módlcie się, módlcie się za Włochy, są dotknięte przez terroryzm. Moje dzieci, kochajcie mojego syna, karmcie się Eucharystią, odmawiajcie różaniec święty. Składajcie ofiary za waszych braci i siostry, którzy są uciskani przez swoich władców. Jestem matką ludzkości, nie lekceważcie moich słów. Moje serce jest arką przymierza, gdzie znajduje się lud mojego syna. Wstawiam się za wszystkimi, aby ocalili swoje dusze. Matka Boża.